Moi drodzy, znajdujemy się w naszej kuchni, bo tak jak tytuł filmu mówi, przeprowadzimy mały lifting w naszej kuchni. Nie będzie to nic wielkiego, bo tak jak widzieliście wcześniej, mamy do potraktowania farbą naszą ścianę z oknem. Tutaj były różnego rodzaju dywagacje na ten temat, co zrobić z tą ścianą. No i z racji tego, że mamy tak wymierzoną kuchnię jak mamy, to niestety nic więcej tutaj nie wejdzie, w sensie żadna struktura tutaj nie wejdzie. Jak widzieliście w materiale, kiedy montowaliśmy sobie tutaj płytki między szafkami, wykończyłem tutaj płytki normalnie gładzią. Tutaj była wcześniej gładź, to w zasadzie nie było ani gruntowane, ani malowane. Tak to zostawiłem, bo myśleliśmy, co z tym zrobić. Wymyśliliśmy to w ten sposób, że będzie farba, po prostu zwykła farba. Myśleliśmy też przez chwilę nad oświetleniem, natomiast z racji tego, że szafka otwiera się z jednej strony, jak i z drugiej strony, to tak naprawdę jakaś lampa mogłaby wisieć tylko i wyłącznie na środku, co mogłoby śmiesznie wyglądać. Wiecie, nie mogłoby być tak, że jedna, druga, trzecia lampa, więc z tego pomysłu też zrezygnowaliśmy. Gdy już potraktujemy tą ścianę jedynym słusznym kolorem w naszym domu, to wrócę też do tematu tego czajnika, który stoi w tym momencie pod szafką. Pisaliście, żeby on tam nie stał i w ogóle ja wiedziałem o tym od samego początku, ale nie z tego względu, że coś tam może się z tą szafką stać, że o to się bałem, tylko po prostu chodzi o to, żeby to gniazdko, które tutaj jest w blacie, było ukryte, takie jakie jest jego przeznaczenie i wstępnie ten czajnik będzie stał gdzieś tutaj na różku przy oknie, prawda?
Prawda?
Tak mi się wydaje. Dodatkowo wrzucimy też mały, mały element dekoracyjny w postaci czego? Doniczki? Doniczki, ale to nie wiem, czy zobaczycie na filmie, bo może być tak, że ona nie dojdzie, bo jakoś długo idzie, więc zobaczycie to na Instagramie. A wracając do tego czajnika, mała taka przepusteczka, wywiercimy w naszym cudownym blacie HPL, on się nazywa, 2 cm.
Tak.
On jest w ogóle, jesteśmy z niego zadowoleni, ale to nie ten temat filmu. I pewnie będzie tak, że ono się znajdzie gdzieś tak tutaj, czajnik to przykryje, tam przejdzie. Będziemy kombinować. Ale najpierw, słuchajcie, wybierzemy się na zewnątrz, żeby przeprowadzić swego rodzaju test, bo przed malowaniem wypadałoby najpierw zagruntować, więc najpierw przejdźmy do testu. Dobrze, słuchajcie, moi drodzy, jeżeli zastanawiacie się, dlaczego jesteśmy na zewnątrz, to po to, żeby użyć do testu naszej ściany zewnętrznej elewacyjnej. Myślę, że nie trzeba być dużym specjalistą, jakimś wielkim budowlańcem, żeby wiedzieć, że przed malowaniem należałoby zagruntować powierzchnię. I takim małym testem dzisiaj się właśnie zajmiemy, bo słuchajcie, ostatnio Serio? Ostatnio,
Fikser już się zagruntował. <laughs>
jakiś czas temu Atlas na rynek wypuścił swój nowy produkt, grunt NKP. I słuchajcie, Zuzia tak patrzy na to i pyta, a NKP to nie kapek? No i tak by to wychodziło. Słuchajcie, tak jak sama nazwa wskazuje, zobaczcie, Atlas Grunt NKP, czyli nie kapek, grunt, który nie powinien chlapać, nie powinien kapać i nie powinien zostawiać zacieków i zaraz to sprawdzimy. Myślę, że każdy z Was, a przynajmniej większość, która nas ogląda, kiedyś raz w życiu chociaż gruntowała i wie, z czym to się wiąże. Dlatego przygotowaliśmy klasyczny, zwykły grunt, grunt od Atlasa, dwie kuwetki i zaraz przeprowadzimy test. Musicie nam wybaczyć, że jedna kuwetka jest już stara i zużyta, ale Zuzia kupiła tylko jedną. Jeżeli chodzi o grunt Atlasa, to ma on taką konsystencję żelową, jest o wiele gęstszy, więc zaraz zobaczymy. Ja jeszcze nie próbowałem, ale zdam się na to, co producent mówi, to, co producent pisze i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście domyślam się, że zarówno jeden produkt, jak i drugi spełnia swoje zadanie i to nie jest tak, że jeżeli nie użyjecie gruntu od Atlasa, nie kapka, no to nie zagruntujecie. Zapewne tak nie będzie, natomiast jeżeli jest tak, jak producent podaje, to macie 100% pewności, że zachowacie czystość podczas pracy. Więc zaczynamy. Na pierwszy ogień idzie nasz wodnisty, zwykły grunt firmy X. No i jak możecie zobaczyć, oczywiście robię to teraz bardzo nieprofesjonalnie. Jeżeli będziecie gruntować to w ten sposób, to całość będzie spływać nam na dół, będą się tworzyły zacieki. Jako że jesteśmy na zewnątrz, no to teraz sobie spływa w piasek, ale jeżeli robilibyście to na ścianie w domu, to wszystko będziecie mieli na podłodze. Oczywiście gruntowanie z takim zwykłym wodnistym gruntem można jakoś tam sobie ogarnąć. No i jak widzicie, przy naszym niekapku nic nie kapie i nic nie leci. Ta konsystencja żelowa faktycznie robi robotę. Nawet z samego wałka, jeżeli nabierzecie, no to zobaczcie, niewiele tutaj kapie i możemy sobie przelecieć całość. Dociskam bardzo mocno i tutaj się nam Nic nie dzieje. Możemy rozprowadzić sobie to po całości bez problemu, nie chlapiąc na podłogę. Myślę, że taki test, jeżeli chodzi o sam fakt kapania, chlapania, jest wystarczający i tutaj nie trzeba nic więcej dodawać. Generalnie Atlas ma teraz promocję, że jeżeli kupicie 5-kilogramowe opakowanie gruntu NKP, to drugie opakowanie dostajecie gratis. Myślę, że wyczerpałem temat, jeżeli chodzi o temat kapania i chlapania. Jeżeli chcecie więcej testów, to oczywiście możecie sobie zajrzeć w internecie. Jest tego dosyć sporo, jeżeli chodzi o porównanie właśnie Atlasa NKP do klasycznego gruntu. A my teraz przejdźmy do środka i zacznijmy zabawę z naszą ścianą i z naszymi zakamarkami w kuchni, no bo tam ta czystość powinna przynajmniej zostać zachowana. Jeżeli macie nowy wałek, słuchajcie, to warto byłoby obkleić go taśmą. To już powtarzałem wiele razy, zaczerpnięte od mistrzów malowania. Ja mistrzem malowania nie jestem, ale jak coś działa, no to to robię. Nie bawiliśmy się, słuchajcie, tutaj w jakieś potężne zabezpieczenia. Ściana mała, więc myślę, że raz, dwa sobie poradzimy. Tym bardziej, że grunt nie będzie nam chlapał, więc bez problemu takie taśmy wystarczą. Więc co? Najpierw grunt. Za chwilę weźmiemy się za podmalowanie u góry taśmy, bo tutaj nie chcemy mieć paska, więc taśma poleciała na sufit. Podmalujemy sobie białą farbą, ona sobie tam gdzie ma to podcieknie, a potem będziemy już malować docelowym kolorem. Mam nadzieję, że dobrze obkleiłem okno. Jak nie, to trudno. Że moi drodzy, profesjonalna drabina, profesjonalny podest,
Profesjonalny malarz.
profesjonalny malarz, tak jest. I gruntujemy. Mam nadzieję, że jak odkleję taśmę z sufitu, to ona nie zejdzie razem z gładzią. Jeżeli by tak było, to znaczy, że co? No co?
Źle zrobione jest.
Źle zagruntowałem wcześniej. Mam nadzieję, że nie będzie takiego problemu. Myślałem, że kapło, ale nie kapło. Poleciał farfocel. O, tutaj zobaczcie. Cyk.
W międzyczasie, słuchajcie, jak sobie będzie schło, producent podaje 15 minut. My zajmiemy się tutaj naszym blatem i naszym oczkiem. Sytuacja jest troszeczkę skomplikowana, bo gdyby to był tylko blat i tam byłaby nasza szafka, to by nie było problemu. Natomiast tutaj mamy blat i na tej szerokości jest jeszcze styrodur i niżej jest jakby parapet, jest bloczek. I teraz plan mam taki, że najpierw wywiercę sobie, jak możecie tutaj zobaczyć, w naszej kochanej szafce, tam w tamtym miejscu, wywiercę sobie otwór, jak najwyżej się da i w ogóle zobaczę, czy wtedy przycisnę przewód od naszego czajnika, bo jeżeli nie, to mój plan niestety nie wypali i niestety nie będziemy mogli tego wykonać, chyba że wykonamy to tu w rogu.
A nie można zrobić tam? Albo nawet jeszcze kawałek dalej.
Że tu?
No. Tu chodzi po prostu o to, żeby wiesz, żeby był zamknięty tamten nablatowy.
Aha.
A gdzie to będzie, to już
No dobra, no to i tak sprawdzimy najpierw tam, bo chciałbym, żeby to było tu, żeby czajnik stał sobie tu, żeby była zasłonięta te oczko, tak? Jeżeli nie wyjdzie, no to będziemy kombinować dalej, tak jak Zuzia mówi, w takim razie przesuniemy się bardziej tu i tu zrobimy sobie tą dziurkę, ten otwór, no ale będzie widoczny wtedy przewód, to nic. I będzie taki plastik tutaj widoczny, nie? Moi drodzy, mój misterny plan jednak poszedł wiadomo gdzie. Jak zobaczycie, niestety wywiercona dziura i z tyłu beton, więc grubość, bo tak, blat ma 2 cm, ale pod tym blatem jest jeszcze normalna płyta, jak ona się tam nazywa? Jakaś tam, no dobra, płyta wiórowa, więc no na grubość nie da rady, szkoda, ale Zuzia zaakceptowała tutaj, żeby ten plastik był sobie w tym miejscu, więc już sobie wymierzyliśmy środek, no i działamy.
biurowa, tak?
Ała! Działamy w takim razie z otwornicą. Najpierw mniejsze wiertełko sobie zrobimy, wyznaczymy środek. No i tyle. Zobaczymy, nie? Z czego jest ten blat wykonany?
HPL, tak?
No, ale co, bo ty mówiłaś, że to jest prasowane jakieś tam coś, nie?
Tak.
Zobaczcie, tu są takie wiórki. To jest w ogóle hit, jakie to jest twarde. Ja mam nadzieję tylko, że to moją otwornicą damy radę. Zaraz zobaczymy.
Dobra, słuchajcie. Po wielu bojach i po użyciu wkrętarek i baterii i wyżynarki udało się. To zostawiamy, pasuje idealnie. Zabieramy się teraz za malowanie, bo nie ma czasu, robi się ciemno, a to musi być widno. Moi drodzy, pierwsza sprawa. Biała farba po całości, żeby sobie wszystko podpłynęło. I zaraz będziemy malować docelowym. Słychać mnie w ogóle?
No może trochę głośniej.
Nie wiadomo, nie? I zaraz będziemy malować docelowym kolorem. Także cyku cyk. Słuchajcie, moi drodzy, z racji tego, że robi się już szarawo, to nie zobaczycie jakiejś wielkiej, spektakularnej zmiany. Z racji tego, że wybraliśmy kolor... Jak ja trochę małpa, nie? Wybraliśmy kolor taki, jak był w biurze i taki, jak był w sypialni. I może się zdawać tak na pierwszy rzut oka, że on jest taki biały? Taki, że się niby nie różni, ale w momencie, kiedy patrzycie na biały sufit i na tą ścianę, to faktycznie jest taki beżowy i jest taki ciepły.
Że się nie różni.
Jaki to jest kolor?
Solidny szary beż.
Solidny szary beż. Lecimy, dużo tego nie ma. Porządnie zagruntowane. Jest czysto. Mam nadzieję, że po malowaniu farbą też tak będzie. Mamy tutaj trochę tych zakamarków, więc potraktujemy to pędzelkiem. Pomalowane na dwa razy, więc sprawdźmy, jak to wszystko nam wyszło. Czy się udało, czy się nie udało. Takim oto sposobem skończyliśmy nasz, jak to Zuzia powiedziała, mini lifting kuchni. Malowanko wyszło bardzo spoko, odcięcia wyszły spoko. Gdzieś tam delikatnie na oknie podciekło, no ale to na oknie to ciężko to ogarnąć, więc sobie poczyściliśmy. Jak widzicie, czajnik też już jest na miejscu, noże są na miejscu, ten narożnik, który tutaj był, wszystko ładnie farba pokryła. Myślę, że takie rozwiązanie jest lepsze niż takie stałe gniazdko. No my, nie wiem, ja już nie pamiętam, dlaczego my nie zrobiliśmy gniazdka takiego na kafelkach.
Bo stwierdziliśmy, że będziemy mieć nablatowe.
A, no to widzicie, nie pomyśleliśmy o czajniku, że będzie otwarte.
Ale nie pomyśleliśmy o czajniku.
Szkoda, że się nie udało zrobić tego w miejscu noży, ale tak też jest dosyć schludnie. Niestety nie dojechała do nas doniczka, więc musicie sobie wyobrazić, że tutaj będzie taka podłużna doniczka. Na Instagramie pewnie wrzucimy zdjęcie. Będziecie mogli sobie zerknąć i zobaczyć. No i co? To tyle chyba od nas. W opisie wrzucimy Wam grupę Atlasa, gdzie można się podzielić swoją wiedzą, można czegoś się nauczyć, czegoś zaczerpnąć. Wszystkie linki macie w opisie. Pamiętajcie o promocji Atlasa nie kapka. Co chciałaś dodać?
No bo chciałam jednak dodać, że ja muszę pomyśleć tu o tej lampie.
Jednak?
Tak. Albo o dwóch takich, wiesz, tylko tu, żeby się te szafki otwierały.
Aha.
No, przecież my i tak nie otwieramy tak mega na szerokość tych szafek i tamtych też nie.
No racja.
A trzeba tu pomyśleć coś.
No dobra.
Myślę, że będzie super wyglądało.
To szkoda, że do tego materiału nie pomyślałaś.
No bo mnie zbiłeś tutaj z tropu, ze wszystkiego, z patyka, kija i z pantałyku, czy jak to się tam mówi, i wiesz.
Aha.
I stwierdziłeś, że tutaj już nie, bo się szafki nie otworzą, a jednak muszę tutaj zatwierdzić, że mają być lampy i koniec.
No dobra. No to niech tak będzie. To w przyszłości gdzieś tam na Instagramie pewnie już nie będziemy tego nagrywać. Zobaczycie, jak sobie tutaj będę wisiał jakieś lampy. I oczywiście Marcin będzie musiał to zrobić. No. Dobrze. Żegnamy się z Wami. Do usłyszenia.